Noc rozstrzępiona wronami umyka przed coraz wyższą trawą poświtania. By nazwać światło, nie trzeba języka, wystarczy oczu przed nim nie zasłaniać. Noc rozstrzępiona wronami umyka przed coraz wyższą trawą poświtania. By nazwać światło, nie trzeba języka, wystarczy oczu przed nim nie zasłaniać. Nad głową dzieje się niebieski młyn, karmi nas chlebem światła i snu ciemnym miodem. Każda barwa zaczyna się od bieli zim, każde ciepło na ziemi poprzedzone chłodem. Nasze domy nad brzegiem porywistych rzek, nasze drogi w pobliżu arsenałów broni. Na przemian przeklinając i wielbiąc nasz wiek, coraz wyżej jesteśmy, głową w niebo skłonie. Kiedyś gałąź ugięta oznaczała broń, dziś pod wiatrem się chyli tylko albo ptakiem. Pięść ściśnięta powoli odkształca się w dłoń. Nóż staje się narzędziem, a chorągiew znakiem. Nasze domy nad brzegiem porywistych rzek, nasze drogi w pobliżu arsenałów broni. Na przemian przeklinając i wielbiąc nasz wiek, coraz wyżej jesteśmy, głową w niebo skłonie.